Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale i jak mogliście zaobserwować, na moim kanale była spora przerwa pomiędzy odcineczkami i dlatego stwierdziłam, że nagram Wam całe Q and A, żeby wszystko streścić, co się u mnie działo, a zaszło sporo zmian i to takich chyba całkiem znaczących. Także zapraszam Was do oglądania, bo odpowiem na najbardziej nurtujące Was pytania. Są oczywiście z mojego Instagrama, więc jeśli chcielibyście wziąć udział w kolejnych Q and A, to koniecznie mnie obserwujcie, bo tam właśnie daję taką zapytajkę na odcinek. Czy będziesz na Kawaliadzie w tym roku? I tutaj mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, bo przez cały rok zasypywaliście mnie wiadomościami właśnie, czy będę na Kawaliadzie. I tak, będę na Kawaliadzie w Poznaniu w grudniu, także mam nadzieję, że się widzimy. Dajcie znać w komentarzach, kto wpada właśnie na tą Kawaliadę. Czy planuję swoją kolekcję? Jeśli chodzi o kolekcję ubraniową, to bardzo bym kiedyś chciała taką stworzyć. Na razie nie mam nic w planach, ale jak tylko będę miała, to na pewno się o tym dowiecie. A jeśli chodzi o takie rzeczy, które ja stworzyłam, to w Horse and Pony znajdziecie dwa czepraczki ambasadorskie, jeden fioletowy, drugi w kolorze butelkowej zieleni. Obydwa moim zdaniem są przepiękne. No i możecie sobie takie oczywiście zakupić. Te czepraczki są przecenione, więc jeśli chcecie złapać jeszcze większą zniżkę, to wpisujcie sobie w koszyczku koniulka pięć, da wam to dodatkowe minus pięć procent. Jakie bryczesy polecasz? I ja szczerze mówiąc bardzo lubię bryczesy z Equiline'a, z Ecot. To są naprawdę moje top of the top. Ostatnio fajnie sprawdzają mi się też leginsy z Elta. Wiadomo, że są troszkę gorszej jakości niż Equiline, ale są też bardzo fajne. I oczywiście bardzo też lubię leginsy z Schockemöhle. Kiedy miałam ostatni trening i kiedy to oglądacie, to właściwie wczoraj i jakby to, że nie wrzucałam Wam też odcinków, ani żadnych tam filmików na Instagrama czy tam stories, nie znaczy, że nie jeździłam, bo cały czas byłam w treningu, tylko teraz po prostu do Was wracam, bo pewne kwestie się wyjaśniły, które powiem Wam w dalszej części odcinka. Krótka przerwa na unboxing. Zdjęłam już ten foliopak i w środku ukazało nam się pudełeczko od Elta. W środku mamy po pierwsze lonżę i jest to najnowsza kolekcja z Q H P. I jest to kolor Mystical, taki przepiękny właśnie bordowy, bardzo mi się spodobał i stwierdziłam, że przydałoby się mieć w końcu swoją własną lonżę, także zamówiłam sobie taką i już otwieram i pokazuję Wam, jak wygląda w środku. Może nie będę jej całej rozwijać, ale możecie zobaczyć tutaj już bez folii, jak się prezentuje. Moim zdaniem ma naprawdę przepiękny kolor i stwierdziłam, że wezmę też taką ciemniejszą, bo nie <laughs> będzie tak widać syfu na niej, jak się zabrudzi, więc mamy tutaj przepiękny właśnie ten bordowy, czarny i taki ciemniejszy bordo z takimi przeszywkami srebrnymi. Bardzo mi się podoba, jest naprawdę przepiękna. Kolejną rzeczą są w sumie dwie rzeczy i jest to coś, czego już od dawna potrzebowałam, czyli pokrowiec na strzemiona. I są one z tej samej kolekcji co właśnie ta lonża, czyli z najnowszej kolekcji Q H P i również w tym samym kolorze. Także wzięłam sobie taki zestawik, tak się one prezentują. W środku mają taki polarek Myślę, że będą bardzo ładnie wyglądały. Dobra, wystraszyłam się przez chwilę, że wszystkie rzeczy mi nie doszły, ale okazało się, że są. Już je znalazłam, także tutaj mamy olej do skór. I ja wzięłam ten olej właśnie do testów, bo byłam bardzo ciekawa. Ponoć ten olej nadaje się też do butów. Ja aktualnie właśnie nie mam nic ani do sztybletów, ani do czapsów. Także jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi. No i też oczywiście, wiecie, do ogłowia i tak dalej, na pewno się przyda. Dajcie znać, czy chcecie takie testy w komentarzach. Kolejna rzecz, która obowiązkowo musiała pojawić się w mojej paczce, czyli płyn do prania takich rzeczy sportowych typu właśnie bryczesy czy koszulki techniczne. Ja uwielbiam ten płyn i pierwszy raz spotkałam się z nim w kalendarzu adwentowym z Efola i od tej pory jest to moja największa miłość. Totalnie nic się nie dzieje z rzeczami, jak, jak je piorę właśnie w tym płynie. Ponadto przepięknie pachną, także jestem bardzo zadowolona i cały czas uzupełniam zapasy właśnie tego płynu do prania. Możecie podzielić się też w komentarzach, czego Wy używacie do prania właśnie takich sportowych, jeździeckich rzeczy. Jestem bardzo ciekawa, czy jest to właśnie też ten płyn Hey Sport, czy macie jakieś inne sprawdzone środki. I ostatnią już rzeczą z dzisiejszej paczuszki są buty. I są to buty, które pewnie bardzo dobrze Wam są znane. Ja chciałam sobie kupić w tamtym roku, ale finalnie jak się za to zabrałam, to już nie było rozmiarów albo były już ładniejsze pogody, więc już stwierdziłam, że jest to bez sensu. I są to oczywiście buciki takie. Są wodoodporne z takiej imitacji jakby skóry. W środku mają fajny polarek biały. I jak mogliście widzieć, są oczywiście z Elta w kolorze czarnym i jestem bardzo ciekawa, jak będą nam się sprawdzać. Myślę, że na takie chłodniejsze pogody do stajni będą idealne, żeby tylko, wiecie, sztyblety przebierać na jazdę, a tak to latać sobie w takich cieplutkich bucikach, które na pewno nie przemokną. Także dajcie znać, jak podobała Wam się zawartość paczuszki, a teraz przechodzimy do dalszej części odcinka. Jakie będziesz mieć kalendarze adwentowe w tym roku? I powiem Wam na razie dwa. Jeden jest już ze mną i jest to oczywiście standardowo kalendarz z Efola i jego również znajdziecie w Horse and Pony, także możecie się zaopatrzyć i w tym roku jest naprawdę super, bo jest on taki fajny otwierany, bardzo fajnie wizualnie się prezentuje i jestem bardzo ciekawa zawartości. Drugim kalendarzem będzie kalendarz z Horsebrand i jego jeszcze nigdy nie miałam i jestem bardzo ciekawa, a resztę kalendarzy zostawię to w małej tajemnicy. Czy miałaś kiedyś kryzys jeździecki i jak sobie z nim poradziłaś? Szczerze mówiąc, nie przypominam sobie, żebym kiedyś miała jakiś taki bardzo duży kryzys jeździecki. Często zdarzało się tak, że na przykład jak nie szły mi skoki, to miałam taki mały kryzys, jeśli chodzi o skoki, że nie miałam zbytnio ochoty skakać, ale dwa treningi później wszystko się wyjaśniało i szło mi znowu dobrze, więc szczerze mówiąc chyba nie przechodziłam przez coś takiego. Ale w sumie myślę, że dobrym rozwiązaniem w takiej sytuacji jest dać sobie czas i nie zmuszać się do niczego. Może dać sobie też troszkę zatęsknić za tą jazdą konną i myślę, że z większą chęcią wrócicie wtedy w siodło. I też w sumie ważnym aspektem jest to, od czego ten kryzys zależy, bo być może wystarczy też zmiana konia, na którym jeździcie, albo stajni, albo trenera. Musicie po prostu przemyśleć, co w waszym przypadku jest tym głównym problemem. Bardzo, bardzo dużo pytań pojawia się o hawankę, czy dzierżawię ją, do kiedy ją dzierżawię.
Czy Hawana to jest mój koń i tak dalej. No to Hawana nie jest moim koniem. Dzierżawiłam ją, bo już nie dzierżawię. I właśnie to jest ten główny aspekt, przez który długo nie było filmów. To był taki dosyć ciężki czas też dla mnie, bo musiałam po prostu sobie to przetrawić też psychicznie i tak dalej. Jakby rozstałyśmy się w bardzo dobrych relacjach z Hawanką, bardzo dobrze mi szło i można powiedzieć, że rozstałyśmy się chyba w najgorszym możliwym momencie, bo miałyśmy zaplanowane dużo rzeczy, miałyśmy jechać zawody, odznaki i tak dalej, ale no nie będę się rozwodzić, co tam się właściwie zadziało. Po prostu zakończyłyśmy swoją współpracę i teraz będziecie mogli oglądać dalej mój kanał jeździecki, tylko po prostu moją współpracę z innym konikiem, a z jakim to dowiecie się w przyszłych odcinkach. Twój szczęśliwy czaprak. I dla niektórych może być to śmieszne, dla niektórych pewnie nie, bo pewnie niektórzy z Was też tak mają, ale mam swój ulubiony czapraczek, znaczy mój szczęśliwy czapraczek. I jest to ten czaprak, który Wam się tutaj wyświetli, ten granatowy z Eskadrona i szczerze mówiąc ja go zawsze zakładałam na skoki i wiedziałam, że wtedy wszystko będzie dobrze i wszystko będzie szło zgodnie z moją myślą, także to jest ewidentnie ten czaprak. Jaki był mój rekord skoku z Hawanką? I było to dziewięćdziesiąt centymetrów, bez zmian wyżej nie próbowałyśmy. Jakie masz współpracę? I z aktualnych współprac, które już znacie, jest współpraca oczywiście z Horse and Pony oraz z Candy Horse i wszystkie kody znajdziecie oczywiście w opisie na dole. Ale szykuje się też nowa współpraca, którą niedługo Wam ogłoszę, także koniecznie oglądajcie, myślę, że na pewno Wam się spodoba. Wolisz być ambasadorką Horse and Pony czy Candy Horse? I szczerze mówiąc uwielbiam być ambasadorką zarówno w Candy, jak i w Horse and Pony. Jest świetna atmosfera i bardzo uwielbiam cały team i naprawdę świetnie się czuję w tych współpracach. Ile mniej więcej czyścisz swój sprzęt? I tu domyślam się, że raczej chodziło co ile czyszczę swój sprzęt jeździecki i ja akurat swój sprzęt jeździecki czyszczę co tydzień. I jeśli jesteśmy w temacie czyszczenia sprzętu, to stwierdziłam, że od razu pokażę Wam, czym czyszczę, bo też w sumie sporo osób pyta zawsze na priv, jak wstawiam, że coś czyszczę, to tak, do czyszczenia używam albo doktor Horse Czyścioch i to jest fajne, bo po prostu się tym psika bezpośrednio na części skórzane bądź na gąbkę, jak kto woli, i wszystko ładnie schodzi i bardzo ładnie pachnie ten preparat. Drugim moim preparatem do czyszczenia jest ten z Effaxa Leather Combi i ja go mam właśnie z kalendarza adwentowego z tamtego roku i naprawdę świetnie mi się sprawdza, szczerze mówiąc. Otworzyłam go jakieś dwa miesiące temu i totalnie o nim zapomniałam i naprawdę świetnie się sprawdza, nawet takie trudno dostępne plamy, wszystko z-, dzięki niemu schodzi i naprawdę jest ekstra. A jeśli chodzi o olejowanie, to olejuję albo tym olejem Care and Day and Martin Leather Oil, chyba dobrze to powiedziałam, i on jest naprawdę spoko, tylko troszkę przeszkadza mi zapach, jest naprawdę intensywny. Szkoda, że nie ma pędzelka, bo tutaj jest tylko ta nakrętka i trzeba to wylewać na gąbkę, ale oprócz tego naprawdę świetnie się sprawdza i super zabezpiecza. I szczerze mówiąc po tym oleju sprzęt wygląda jak nowy, więc naprawdę jest sztosem. A drugim moim olejem jest olej z doktor Horse, olejuj skórę i on jest naprawdę też świetny i ten już naprawdę przepięknie pachnie. Czy masz jakieś odznaki jeździeckie? No i tak jak mówiłam wcześniej, miałam zdawać odznaki, ale póki co Nie mam żadnej i w najbliższym czasie prawdopodobnie nie będę zdawać, ale może w przyszłości się to zmieni, bo jednak chciałabym to zrobić. No i tutaj mała ciekawostka, bo nie mówiłam tego publicznie, ale bardzo dużo osób mnie wystalkowało i ja wchodzę na Instagrama, a tam milion po prostu oznaczeń, że mnie oglądacie. Także bardzo mi miło, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Ja naprawdę bawiłam się super i było to świetne doświadczenie. Ulubiona firma z czaprakami. I tutaj chyba na moim pierwszym miejscu jest oczywiście Eskadron, bo mają naprawdę przepiękne te czapraczki i zawsze jak wychodzi jakaś nowa kolekcja, to po prostu muszę coś wziąć, bo nie byłabym sobą. Mają naprawdę przepiękne rzeczy i, i bardzo mi się wszystkie kolekcje podobają. I na drugim miejscu oczywiście też jest Mates, bo są naprawdę super jakościowo i też jest fajne to, że można skonfigurować swój czaprak marzeń i możecie dobrać wszystko, zaczynając od koloru, materiału, wszystkie lamówki, możecie dodać diamenciki i tak dalej, także to jest naprawdę też sztosem. A jeśli chodzi o czapraki, których nie miałam, a bardzo mi się podobają, to są to oczywiście czapraczki Kentucky i bardzo chciałabym sobie kiedyś taki sprawić. Jaki masz kask? I ja mam kask z Charlesa Owena, ten z tym brokatem przez cały kask i powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo mi się podoba i uważam, że jest przepiękny i zawsze jak przychodzi wiosna, lato albo po prostu słońce wyjdzie na zewnątrz, to wszyscy się śmieją, że nie da się mnie nie zauważyć, bo tak przepięknie ten brokat odbija promienie słoneczne. Czy masz jakiegoś faworyta na konkurs Horse and Pony na ambasadora? I oczywiście mam swojego faworyta, ale nie będę Wam tutaj nic zdradzać, żeby nie było, ale tak. I uważam, że było naprawdę bardzo dużo fajnych zgłoszeń i ciężko było wybrać taką jedną top of the top. Czy będą w tym roku vlogmasy? Na pewno będą, ale na pewno też nie będą codziennie. Będzie to na pewno mniejszą częstotliwością, ale będziemy oczywiście wspólnie otwierać kalendarze adwentowe, także musicie koniecznie obserwować, żeby nic nie przegapić. Wolisz treningi ujeżdżeniowe czy skokowe? I szczerze mówiąc powiem Wam, że ostatnio wolę ujeżdżeniowe, o dziwo. Chociaż y, skokowe też bardzo lubię, bardzo lubię tą adrenalinę, ale ostatnio miałam taki troszkę cięższy okres ze skokami, a znowu lepszy w ujeżdżeniu, więc ostatnio wolę ujeżdżenie. To by było na tyle z dzisiejszych pytanek. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani i na najbardziej nurtujące pytania faktycznie udało mi się odpowiedzieć. Jeśli macie jeszcze jakieś pytanka, to możecie pisać oczywiście w komentarzu. Za jakiś czas pewnie zbiorę to znowu w kupę i stworzymy sobie kolejny Q and A, ale to, to jeszcze troszkę. Ale możecie już zostawiać jakieś tam propozycje pytań. Mam też nadzieję, że pomimo tego, że moja przygoda z Hawanką się skończyła, to dalej będziecie chcieli mnie oglądać i śledzić dalsze moje losy. Myślę, że nic nie dzieje się w życiu bez powodu i jestem bardzo pozytywnie nastawiona na zmiany i mam nadzieję, że dużo się będzie działo, także koniecznie mnie obserwujcie, bo wracamy już do aktywności. No i co, ja bardzo za wami się stęskniłam i bardzo brakowało mi nagrywania i mam tą siłę, żeby zarażać was pozytywną energią i oczywiście uśmiechem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się w kolejnym. Cześć!